Gdzie, jest, gdzie jesteś?
Mmm, ale bym się napił wojanka.
Wizyx. Gdzie, gdzie jesteś, mordeczko?
Piwo Janka do białego ranka.
Ja tutaj cię nie widzę.
Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka.
To ty, o, dobra. No to chodź, chodź, chodź.
Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
Kurde, aż cię znaleźć nie mogłem.
Z koszonej trawy czuję zapach, niebo jakieś bardziej niebieskie.
Potem, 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 potem będziesz ty.
Wojanek to smak tego lata, smak na lata jest w każdym mieście.
Potem będziemy mieć...
I wychodzę z domu na powietrze, taka to pogoda, że głosik wezmę.
Kurde, wy macie takie nazwy, nie, że zapamiętać to jest rekord świata.
Jakieś fajne miejsce, moi przyjaciele, nie potrzeba nic więcej. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka.
Też chcę taką nazwę, ale zgaduję, nie?
Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam.
Że taką długą niektórzy mają.
Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam.
Co, co nie, co nie.
Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka.
Nie chodzi, że akurat, nie chodzi mi, że akurat ty, a ty, ty masz długą nazwę, nie?
Piwo Janka do białego ranka.
Tylko niektórzy taką skomplikowaną, skomplikowaną nazwę byle zapisują, nie?
Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
I jeszcze taką długą.
Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka.
Rekord?
Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
O co ci chodzi?
Lato bez wojanków to nie lato. Dzwoni do mnie tato, mówię mu el papo. Brr, brr, patapim, wojanka tupi.
Oj, na hita byłeś, kurde, to było powiedzieć. Może by był remis.
Albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Brr, brr, patapim, wojanka tupi.
Re rekord?
Albo jesteś Sigma, albo ni.
Rekord czego ci masz?
Albo ni.
Witam, witam panie toaletowy.
Brr, brr, patapim, wojanka tupi.
Też spoko nazwa.
Albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni.
Uff, dobra. Nie byłoby ci łatwiej podać mi. No, zrobiłem już tak przez minutę. Dałem. Dwie osoby dodały. Mogę, czy możesz następny? Mm. No i teraz się rozchodzi pytanie. Miałem dwie osoby przed tobą. Nie?